Kilku miesięcy, a to triumfator letniego Grand Prix w tym sezonie, mistrz Polski na igielicie indywidualnie i drużynowo, Maciej Kot. Uhuhu. Forma z lata.
Nie ulata najwyraźniej, tak żeby dostosować się do tych wierszyków ym, przesyłanych przez Państwa na nasz profil facebookowy. sto czterdzieści jeden i pół metra. Najdłuższy skok y, przy wcale nie najmocniejszym wietrze pod narty. cztery i dziewięć dziesiątych punktu odjęto od noty Macieja. Już przy wyjściu z progu chciałem powiedzieć, że widać, że odpalił wysoko, no ale patrzyliśmy do końca, jak płynął spokojnie w powietrzu. Bardzo ładnie wylądował. osiemnaście i pół, dziewiętnaście od polskiego sędziego pozostali właśnie osiemnaście i pół. Takie były noty. Stefan Horngacher z zadowoleniem popatrzył na występ naszego zawodnika.
Coraz większe, bo już tylko pięciu zawodników pozostaje do zakończenia zawodów i ten piąty, po raz znowu piąty, Maciek Kot, ale ja dzisiaj wierzę, że to nie będzie kolejne piąte miejsce Polaka. Brawo Maciek, brawo na tej zielonej linii, dokładnie gdzie trudno powiedzieć, no ale miejmy nadzieję, że to jest świetny skok, sto trzydzieści sześć metrów, metr dalej niż przed momentem Eisenbichler, dodany za wiatr czternaście punktów, noty jedna dziewiętnaście i pół, jedna dziewiętnastka, trzy po osiemnaście i pół punktu, no i być może Maciek będzie liderem, a to by oznaczało... <laughs> To by oznaczało na pewno miejsce w pierwszej piątce.
<laughs> Co najmniej piąte miejsce.
Za chwilę zobaczymy, czy tak będzie. E, łączna nota Eisenbichlera dwieście osiemdziesiąt sześć i dwa, dwieście osiemdziesiąt dziewięć i trzy.
Jest!
Brawo Maciek, w tym momencie o trzy i jedną dziesiątą punktu wyprzedził Eisenbichlera i jest na pierwszym miejscu. Na razie na pierwszym miejscu Maciej Kot.
Kot. Tohle jméno registrujeme už poměrně dlouho, ale v této sezóně je Kot zatím nejsilnější. Hezký, plynulý, klidný let pětadvacetiletého skokana ze Zakopaného, který v této sezóně byl jednou druhý, třikrát pátý, v Garmiši sedmý.
Nádherný skok ve vzduchu, bez problémů, doskok. Zřejmě budeme mít dva Poláky na čele a dokazuje to, dokazuje to, jakou ten polský tým má v tuhle chvíli sílu.
Kot vede, Žila je druhý a nahoře je ještě připraven Kamil Stoch. Ten přijde.
tredive meter, så det er altså bare få, få meter, der skiller Norge og Tjekkiet nu. Maciej Kot har vist sig at være den øh, indtil videre stærkeste af de øh, polske hoppere.
Wow, det er så flot, det der. Rent publikumsmæssigt, så er det her jo noget af det tætteste, polakkerne kan komme på en øh, hjemmebane. Som er hundrede og niogtredive meter. Altså, det er jo nærmest lidt øh, mærkeligt at sige, at øh, den svageste af de øh, polske hoppere indtil videre, nemlig David Kopaczy, han ligger jo altså øh, længdemæssigt på syvende pladsen, men øh, Piotr Żyła er den, der har scoret mindst point. Der er kun nul komma syv point mellem de to med. Og så har polakkerne jo altså øh, hele tre mand øh, i øh, den individuelle top ti på nuværende tidspunkt. Og hvad kommer der? Kommer et par netter der til, øh, til Stoch. Ja, det gør der faktisk to.
Została nam już teraz tylko szóstka naszych reprezentantów na najbliższy turniej czterech skoczni. Pierwszym z nich jest ten, który w pierwszej serii zawiódł, który skoczył tylko sto dwadzieścia metrów, Maciej Kot. No i teraz będzie szukał okazji do rehabilitacji.
Sam jestem ciekawy, co pokaże Maciek w drugiej serii.
dwanaście i pół punktu tracił do prowadzącego Piotra Żyły. Maciej Kot już na rozbiegu. Dynamiczne wyjście z progu, teraz wszystko było w porządku, ładnie ułożył się w powietrzu i bardzo daleko poszybował poza rozmiar skoczni, poza sto trzydziesty czwarty metr. A zatem on teraz niezwykle wysoko stawia poprzeczkę dla pozostałych jeszcze w konkursie pięciu zawodników. No do której pozycji to wystarczy? Był szósty, pierwszy nieudany skok, ale ten drugi pokazuje, że to tylko wypadek przy pracy aktualnie szóstego zawodnika Pucharu Świata w tym sezonie. Drugi w Lillehammer, trzykrotnie piąty. A dziś na Wielkiej Krokwi na razie jest liderem w rywalizacji o Mistrzostwo Kraju, po które sięgał już w swojej karierze dwukrotnie w dwa tysiące trzynastym i w dwa tysiące szesnastym roku. Brawa dla Maćka Kota, zdecydowanie najdłuższy skok. No, czekamy na dokładny pomiar. Czyżby zaskoczył sędziów mierzących tutaj odległość?
<laughs> Chyba tak, chyba tak, bo
Czyżby tam nikt nie stanął na tym punkcie <laughs> hill size?
natomiast, no mówię, szkoda, że ten pierwszy skok nie wyszedł. Nie wiemy, co tam się stało.
Czekamy jeszcze na dokładny pomiar. sto trzydzieści dziewięć metrów. A zatem fantastyczny skok. No i jeśli